Królowa Polski, Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja. Królowo Polski, módl się za nami. Powtarzały pokolenia Polaków przez wieki, obierając Maryję za Królową Polski. Powtarzamy i my za kardynałem Wyszyńskim rokrocznie jasnogórskie śluby narodu polskiego. Módlmy się za naszą ojczyznę słowami Jana Pawła drugiego, powierzając ją królewskiemu sercu Matki. Całą sprawę dobrej, czystej, szlachetnej, prawdziwej miłości Polaków oddaję Tobie, a Ty czuwaj nad nimi, czuwaj po macierzyńsku. Nawet kiedy Ci się wymykają, ścigaj ich. Prowadź na właściwe drogi. Ucz, gdzie jest prawda, żeby wszyscy fałszywi prorocy, których nie brak, z Tobą nie poradzili. Nie poradzili Szwedzi, nie poradzą inni.
Nowa ewangelizacja w istocie jest zawsze wielkim wezwaniem do nawrócenia, o czym stale przypominają nam słowa Jana Chrzciciela. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. My jednak najwięcej czasu poświęcamy obecnie na śledzenie zła u drugiego człowieka. Tymczasem nasz Pan podnosi pułap miłości wręcz do nieskończoności, dając nam przykazanie: kochajcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą. Maryja uczy nas, że kiedy pragniemy skutecznie walczyć ze złem, które nas otacza, najpierw sami musimy poprzez modlitwę, post i pokutę zmieniać nasz dotychczasowy sposób myślenia i działania, tak aby w pełni pozwolić Bogu, by wszedł i uczynił swoje mieszkanie w naszym sercu i życiu. Czy karmię moje serce takim przekonaniem?
Zawierzam macierzyńskiej opiece Pani Jasnogórskiej siebie samego, Kościół, wszystkich moich rodaków, nie wyłączając nikogo. Zawierzam jej każde polskie serce, każdy dom i każdą rodzinę.
Proszę Cię, Pani Jasnogórska, Matko i Królowo Polski, abyś cały mój naród ogarnęła Twoim macierzyńskim sercem. Dodawaj mu odwagi i siły ducha, aby mógł sprostać wielkiej odpowiedzialności, jaka przed nim stoi. Niech z wiarą, nadzieją i miłością przekroczy próg trzeciego tysiąclecia i jeszcze mocniej przylgnie do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa i do Jego Kościoła, zbudowanego na fundamencie apostołów.
Oddajemy Ci wielki świat ludzi pozbawionych miłości i łaski uświęcającej. Ucieczko grzesznych, one miłosierne oczy Twoje ku nim obróć. Dołączamy się do tej rzeszy najbiedniejszych, bo sami nie jesteśmy bez win i słabości. Tym więcej rozumiemy dolę ludzi, którzy stale żyją w grzechu. Spraw, Matko, aby i w tych duszach zwyciężyła wielka miłość.